Uczniowie wrócili z radością do Jerozolimy, ale po stracie Jezusa. Brzmi to dość paradoksalnie. Dlaczego oni cieszą się z Jego odejścia? Odpowiedź jest jedna. Dlatego, że to odejście to tak naprawdę nie jest koniec, to jest dopiero początek. Stali się prawdziwymi świadkami. Jezus, błogosławiąc im na koniec, dał im misję, aby rozeszli się na cały świat, aby głosili to, co widzieli, to, co doświadczyli. I ta misja trwa do dnia dzisiejszego. Może nie spotkaliśmy osobiście Jezusa, ale spotkaliśmy świadków, którzy nam o Jezusie opowiedzieli. I jest wielkie zadanie przed nami, aby to świadectwo się nie zatrzymało, aby to świadectwo szło nadal do przodu. Każdy z nas odpowiedzialny jest za głoszenie Ewangelii.